Witaj serdecznie. Chciałam nagrać Ci ten film, aby pokazać Ci, w jaki sposób możesz skorzystać z nowej strony doTERRY, która jest po polsku i która zawiera w sobie mnóstwo fajnych opisów produktów. I też chcę Ci opowiedzieć, w jaki sposób działa zamówienie lojalnościowe w doterra. To nie będzie długi film, ale jeżeli czegoś tutaj nie wyjaśnię, to oczywiście pamiętaj, aby zapytać mnie albo osoby, która się Tobą opiekuje w doterra, aby powiedziała Ci, jak uzyskać odpowiedź na Twoje pytanie. Udostępnię teraz ekran, żeby pokazać Ci, w jaki sposób możesz dostać się do sklepu doTERRY. I wystarczy wpisać w przeglądarkę shopdoterra.com. Automatycznie przekierowuje nas to do polskiego sklepu doTERRY i na początku to, co się pojawia, to są promocje. Możesz sobie przejrzeć, jakie są promocje w danym miesiącu. Jest to zestaw dla mężczyzn, właśnie nowy zestaw rejestracyjny, ale też zestaw, który możesz kupić sobie ze swojego konta troszkę taniej. Pokazane są też promocje, czyli jeżeli do zamówienie do 15 kwietnia będzie na 200 punktów, to wtedy dostajesz 3 darmowe rolony oraz produkt miesiąca, którym jest Palmarosa. Tu można więcej poczytać o tych wszystkich promocjach. A żeby wejść sobie na konto, wystarczy kliknąć moje zamówienie lojalnościowe i automatycznie przenosi nas do tego tutaj zamówienia. Ono w tym miesiącu dla tego konta już jest zrealizowane, ale w danym miesiącu oczywiście można zrealizować więcej zamówień lojalnościowych i jeżeli chcemy je zrealizować, wystarczy tylko kliknąć zarządzaj zamówieniem. Tutaj, aby dodać produkty, wystarczy je albo wpisywać po prostu, jeżeli znamy ich nazwę, na przykład jeżeli chciałabym dodać różowy pieprz, wystarczy, że wpiszę nazwę pink i mogę sobie dodać do zamówienia lojalnościowego, ale też mogę sobie zobaczyć, jakie informacje doterra ma na temat produktu dla mnie, tak? Czyli będę miała opis tego produktu, podstawowe korzyści, to, w jaki sposób mogę zastosować, jakie są sposoby użycia, tak, to akurat wewnętrzne i miejscowe i uwagi. Co jest też fajne, tutaj pokazują mi się punkty za ten produkt, to są 24,5 punkty przy jego cenie 26,5 punkta. Mogę również przeglądać sobie sklep i patrzeć, co tak naprawdę chcę. Tu mamy na przykład oferty specjalne. I tak samo, jeżeli sobie kliknę na cokolwiek, na przykład olejek do brody Northern Escape, który w tym momencie jest w promocji, to też mogę sobie o nim poczytać, tak? Co jest w środku, jaka jest lista składników, jak zastosować. Czyli w taki sposób działa ten sklep w tym momencie. Mogę też dodać sobie do zamówienia lojalnościowego, tak? Jeżeli dodam go sobie do zamówienia lojalnościowego, automatycznie pojawi się w tym zamówieniu. Jeżeli chcę teraz sobie No właśnie, to jest właśnie ciekawa sytuacja, ponieważ ten olejek do brody jest tylko w ofercie ograniczonej czasowo, czyli mogę go dodać do tego zamówienia, jeżeli będę go od razu realizować. Natomiast jeżeli chcę go zapisać na później, to wtedy po prostu nie zapiszę mi tego produktu, który jest ograniczony czasowo, tylko te produkty regularne. Tutaj też mogę wykorzystać swoje punkty. Mam tu pokazane, że mam 87 punktów. Jeżeli włączę sobie tą opcję, to teraz mówi mi, że 3,36 euro będzie potrącone za wykorzystanie punktów. Jest to opłata manipulacyjna, dlatego opłaca się realizować punkty wtedy, kiedy mamy ich trochę więcej nazbieranych, żeby tylko jednokrotnie tą opłatę uiścić. I nie wszystko możemy odebrać za punkty, na przykład olejku do brody nie mogę odebrać za punkty, ale mogę na przykład wybrać sobie R i lawendę i zaraz zobaczycie, co się tutaj wydarzy. Automatycznie zostanie to przeliczone, czyli od mojego zamówienia zostanie odjęta wartość tych dwóch produktów. I co to robi? Robi to to, że automatycznie zmniejsza się wartość zamówienia w punktach, oczywiście zmniejsza się też wartość zamówienia w euro. Natomiast jeżeli mi chodzi o uzyskanie jakiegoś pułapu punktów, bo na przykład chcę mieć 125 PV, czyli punktów lojalnościowych, aby dostać produkt miesiąca przed 15 kwietnia, jak to teraz by się wydarzyło, to albo decyduję się, że nie odbieram czegoś z punktów, albo decyduję się, że dokładam coś jeszcze do koszyka, aby w sumie wyszło mi te 125 punktów. Jeżeli chcę sobie zmienić datę tego zamówienia, mogę to zrobić tutaj. I zobaczcie, automatycznie doterra też właśnie mówi, tak, że niewiele brakuje, potrzebujesz tylko 18,5 punkta, aby zdobyć olejek miesiąca. I jeżeli ja sobie dołożę coś za 18,5 punkta, na przykład decyduję się, że jednak może R odbiorę sobie jednak, nie będę odbierała z punktów, tylko zapłacę za niego. Automatycznie zwiększa mi się wartość zamówienia na 128 i jeżeli wchodzę sobie na zmień datę, to automatycznie doterra też daje mi komunikat, że otrzymuję produkt miesiąca. Jeżeli bym chciała dołożyć sobie coś jeszcze, tak żebym miała te 200 punktów, załóżmy, dołożę sobie kadzidłowiec i wtedy mam, dodało czy nie dodało, kadzidłowca, dodaj do zamówienia lojalnościowego.
O, dodały nawet dwa kadzidłowce, tak? Chyba się pospieszyłam, tak. Dwa kadzidłowce i teraz automatycznie zobaczcie, wszystko się pokazuje w koszyku, tak? Czy dodałam sobie kadzidłowiec? Automatycznie mam 203 punkty, czyli pokazuje mi koszyk to, że automatycznie dostanę jeszcze tą promocję, w której za 200 punktów dostaję 3 rolony, tak? I jeżeli wejdę sobie tutaj, mogę też zmienić datę tego zamówienia lojalnościowego. Tak naprawdę ten szablon lojalnościowy to jest nasza rezerwacja koszyka na przyszły miesiąc. Możemy w nim mieć takie produkty, które chcemy, żeby dla nas ich nie brakło, bo jeżeli mamy je zapisane w szablonie na przelew, one nie zostaną do nas wysłane, dopóki nie opłacimy tego zamówienia, ale jednocześnie będą dla nas zarezerwowane. Zaznaczone na fioletowo dni w miesiącu to są takie dni, które nas kwalifikują do produktu miesiąca, te, które są na czarno, już nie kwalifikują nas do tego, ale można tak naprawdę wygenerować sobie to zamówienie i zapisać na szablon do 15, a potem po prostu opłacić je później. Na infolinii możemy opłacić kartą, żeby olejki przyszły szybciej, wtedy to będzie jakieś 1-2 dni robocze. Natomiast jeżeli opłacamy przelewem, ta dostawa wydłuża się jakieś 4-5 dni, po to, aby ten przelew się zdążył zaksięgować. Jeżeli też co Wam chciałam, zapiszę sobie zmiany w moim zamówieniu lojalnościowym. Co Wam chciałam jeszcze powiedzieć? Tutaj oczywiście krzyczy, że brak numeru telefonu komórkowego. Jeżeli chcę zrealizować swoje zamówienie, to po prostu przetwarzam je teraz, tak? Czyli automatycznie je realizuję. Potrzebuję sobie teraz jeszcze zdecydować, czy chcę mieć metodę płatności przelew, mogę zapłacić PayPalem, mogę zapłacić kartą. I jeżeli wszystko mi pasuje, to przetwarzam zamówienie teraz i mogę je opłacić. To, co Wam chciałam powiedzieć, to to, że zamówienie lojalnościowe daje nam możliwość właśnie skorzystania z darmowych produktów, ale również od każdego zamówienia lojalnościowego, które jest powyżej 50 punktów, naliczane są dla nas punkty produktowe, które właśnie potem można wykorzystywać, tak jak Wam pokazałam, na różne produkty, na olejki albo na inne produkty doterra. I jeżeli dopiero zaczynasz swoją przygodę z olejkami, to najprawdopodobniej dostaniesz 10% zwrotu za każde zamówienie na samym początku i 7 punktów za przesyłkę. Ale jeżeli robisz zamówienia lojalnościowe co miesiąc i robisz je regularnie na przynajmniej 50 punktów, zwrot procentowy rośnie w każdym miesiącu. I tak, nie w każdym miesiącu, tylko w każdym kwartale. I tak po 3 miesiącach regularnych zamówień masz już 15% zwrotu, po pół roku to już jest 20% i po roku zamówień można dojść do wartości 30% zwrotu z każdego zamówienia.
I to jest ta różnica. Jeżeli jesteś już dłużej w doTERRA i regularnie zamawiasz, to aż 1/3 z Twojego zamówienia wraca do Ciebie w punktach. W przyszłym miesiącu punkty pojawiają się około 20, możesz je wykorzystać na dowolne produkty. I to jest bardzo fajny sposób, żeby uzbierać na jakieś drogie olejki, takie, które jest nam ciężko zapłacić gotówką, ale na przykład uzbierane z punktów róża pachnie naprawdę wyśmienicie, a nie boleśnie tak dla naszego portfela. Także bardzo Wam polecam korzystanie z tego programu lojalnościowego. Tak jak mówiłam, jeżeli masz jakieś pytania, możesz śmiało pytać u mnie w naszej konwersacji albo po prostu pytaj osoby, która Cię tutaj zaprosiła. Mam nadzieję, że nowy sklep Ci się spodoba. Też bardzo polecam Ci to, aby w nim szperać, żeby szukać w nim różnych treści, bo bardzo dużo różnych informacji po polsku doTERRA w nim już zamieściła. Trzymaj się ciepło. Pa.